Bóg wyjaśnia trzem kobietom, że żyły dobre życie, bez grzechu. Pozwala im wejść przez bramę do nieba, ale nie przed uprzednim oznajmieniem, że w niebie obowiązuje tylko jedna zasada. Nie nadepnij na kaczkę. Kobiety początkowo są zdezorientowane, aż wreszcie wchodzą do nieba, a tam kaczki wszędzie, na podłodze, na ławach, w domach i na ulicach. Nie mija nawet jeden dzień, kiedy pierwsza kobieta staje na kaczce, a Bóg pojawia się z kajdanami i zabiera najbrzydszego mężczyznę w niebie, łysiejącego i otyłego, o twarzy przypominającej rybę. Bóg przykuwa kobietę do brzydkiego mężczyzny i mówi, że ponieważ stanęła na kaczkę, teraz musi spędzić całą wieczność przykuta do tego brzydkiego mężczyzny. Minęło kilka tygodni, aż druga kobieta idzie na spacer, potyka się i upada na kaczkę. Oczywiście Bóg pojawia się i przykuwa ją do kolejnego brzydkiego mężczyzny, tym razem jeszcze brzydszego od poprzedniego. Minęło kilka miesięcy, a trzecia kobieta wciąż nie nadepnęła na kaczkę. Aż wtedy Bóg pojawia się i przykuwa ją do najpiękniejszego, wysokiego mężczyzny w niebie, umięśnionego z jasnymi złotymi włosami. Co mogłam zrobić w moim życiu, że zasłużyłam na bycie przykutą do tak pięknego mężczyzny? Nie wiem, co z tobą, ale ja zdeptałem kaczkę. Paweł pracował w policji przez 25 lat. W końcu, zmęczony stresem, zrezygnował z pracy, kupił 50 akrów ziemi w Bieszczadach, tak daleko od ludzi, jak to tylko możliwe. Widział listonosza raz w tygodniu i robił zakupy raz w miesiącu. W pozostałym czasie panował tam całkowity spokój. Po około 6 miesiącach prawie całkowitej izolacji ktoś zapukał do jego drzwi. Otwiera je, a przed nim stoi ogromny, brodaty mężczyzna. Na imię mi Kuba, jestem twoim sąsiadem, mieszkam 40 kilometrów w górę drogi. Organizuję przyjęcie wigilijne w piątek wieczorem. Myślałem, że mógłbyś przyjść około 17. Świetnie, mówi Paweł, po 6 miesiącach tutaj jestem gotów, żeby poznać miejscowych ludzi. Dziękuję. Kiedy Kuba wychodzi, zatrzymuje się. Muszę cię ostrzec. Będzie trochę picia. To nie problem, mówi Paweł. Po 25 latach w służbie umiem pić z najlepszymi. Znowu wielki mężczyzna zatrzymuje się przed wyjściem i mówi, być może też będzie trochę bijatyki. No cóż, dogaduję się z ludźmi, będzie dobrze. Będę tam. Dzięki jeszcze raz. Być może będzie też trochę dzikiego seksu. Teraz to naprawdę nie jest problem, mówi Paweł, rozgrzewając się do pomysłu. Przez 6 miesięcy byłem całkowicie sam. Na pewno będę tam. A propos, co mam założyć? To nie ma większego znaczenia. Będziemy tylko my dwaj.
Facet prowadzący Opla zatrzymuje się na czerwonym świetle obok Rolls-Royce'a. Kierowca Opla opuszcza szybę i krzyczy do kierowcy samochodu obok: hej, fajny samochód. Czy masz Wi-Fi w swoim Rolls-Royce? Ja mam Wi-Fi w swoim Oplu. Kierowca Rolls-Royce'a spogląda i mówi po prostu: tak, mam Wi-Fi. Kierowca Opla mówi: super. A masz tam też lodówkę? Ja mam lodówkę na tylnej kanapie mojego Opla. Kierowca Rolls-Royce'a, wyraźnie zirytowany, mówi: tak, mam lodówkę. Kierowca Opla mówi: to świetnie. A masz tam też telewizor? Wiesz, ja mam telewizor na tylnej kanapie mojego Opla. Kierowca Rolls-Royce'a, teraz bardzo zirytowany, mówi: tak, mam telewizor, Rolls-Royce to najwyższej klasy luksusowy samochód na świecie. Kierowca Opla mówi: to naprawdę fajny samochód. Czy masz tam też łóżko? Ja mam łóżko na tylnej kanapie mojego Opla. Zdenerwowany tym, że nie ma łóżka, kierowca Rolls-Royce'a odjechał. Pojechał prosto do salonu samochodowego, gdzie natychmiast zamówił montaż łóżka na tylnej kanapie. Następnego dnia kierowca odebrał swój samochód. Łóżko wyglądało wspaniale, z jedwabnymi prześcieradłami i ozdobami z mosiądzu. To było wyraźnie łóżko godne Rolls-Royce'a. Więc kierowca luksusowego samochodu jeździł cały dzień w poszukiwaniu Opla. Wreszcie, późnym wieczorem, znalazł zaparkowanego Opla z zamglonymi oknami od wewnątrz. Kierowca Rolls-Royce'a wyszedł z samochodu i zapukał do okna Opla. Najpierw nie było odpowiedzi, a potem właściciel, całkowicie zmoczony, wystawił głowę. Teraz mam łóżko na tylnej kanapie mojego auta, powiedział z arogancją właściciel Rolls-Royce'a. Kierowca Opla mówi, wyciągnąłeś mnie spod prysznica, żeby mi to powiedzieć.